Cześć, ważna informacja dla Was z mojego i z naszego doświadczenia, ponieważ jesteśmy, jak możecie zobaczyć w naszych mediach społecznościowych, w trakcie przygotowywania dwóch motocykli do wypożyczenia. BMW GS 1250 Adventure wersji HP rocznik 2023 z najbogatszym wyposażeniem, na przykład tłumikiem marki Akrapowicza. Ale o tym będę na pewno mówił już przy okazji prezentacji tych motocykli. Ale chciałbym Wam przekazać ważną informację, żebyście nie mieli takiej sytuacji jak ja, ponieważ chciałem zarejestrować pojazd. Dostaliśmy fakturkę z firmy holenderskiej. Nie była to faktura dwujęzyczna. Nie miałem jeszcze takiej sytuacji, ponieważ większość było zamawianych na podstawie umowy kupna-sprzedaży. Te wzory są dwujęzyczne i wtedy bez problemu mogliśmy rejestrować. Dzisiaj zostałem wycofany, nie miałem możliwości rejestracji tylko i wyłącznie przez to, że faktura nie była tłumaczona. I tak naprawdę nie ma zasady, ponieważ jeden urzędnik by mi to przyjął, drugi mi nie przyjmie. W jednym mieście również zarejestrujecie to, a w drugim nie. Więc myślę, że jak macie fakturkę oryginalną w języku na przykład holenderskim, niemieckim, to warto dać do tłumacza przysięgłego, żeby Wam zrobił tłumaczenie i wtedy z tymi dokumentami do rejestracji. W przypadku, kiedy rejestrujemy na siebie, ja dołączyłem również jeszcze oświadczenie o tym, że pojazd został sprowadzony bez tablic rejestracyjnych. Nowy wniosek do rejestracji, na którym trzeba wskazać datę importu, datę sprowadzenia tego pojazdu do naszego kraju. No i dodatkowo badanie rejestracyjne oraz dwa dowody rejestracyjne. W przypadku holenderskim mały, taki plastikowy i ten większy. Tego nie trzeba tłumaczyć, ale tak jak mi pan powiedział, który mnie przyjmował, że jakbym był za to w starostwie, czyli Wydział Komunikacji, ale obejmujący mieszkańców poza terenem Opola, no to już bym musiał mieć tłumaczenie tego dowodu, więc no bardzo, bardzo ciężko jest trafić. Ogólnie przepisy mówią, że już dowody rejestracyjne z krajów Unii Europejskiej nie trzeba tłumaczyć. Nawet też dzisiaj się dowiedziałem, w dowodzie takim małym niemieckim jest taki punkcik chyba 33, który mówi, że jest to jakby wersja taka europejska, więc uważam, że na to zwracać uwagę. Dla świętego spokoju, jak to robicie dla siebie, to przetłumaczcie sobie dowód rejestracyjny i ewentualnie fakturkę, jak jest na przykład tak jak w naszym przypadku w języku danego kraju, więc to Wam na pewno pomoże. A w przypadku, kiedy my te pojazdy robimy klientom, to jak klient będzie miał problem z rejestracją, to zrobimy tłumaczenie oczywiście w cenie, bo tak zawsze było. Krótki poradnik na naszym doświadczeniu. Pilnujcie tego, żeby nie było problemu, bo to zawsze jeden dzień jest zwłoki.